Możesz zaczynać, Szymon.
Okej, no dobra, cisza jest. Dzisiaj tematem jest jaszczurki polskie i zagraniczne. To taki temat, w którym jest ujęte, że tutaj są umieszczone nasze trzy gatunki jaszczurek polskich i kilka zagranicznych z różnych kontynentów azjatyckich, Ameryki Północnej, Południowej i takie tam Afryki też. Jak dobrze znacie kontynenty. Dobra, można zaczynać pierwszą już.
Proszę bardzo, Szymon.
No, jaszczurka zielona. Bardzo popularna jaszczurka w całej Polsce. Jak dobrze widzicie, to jest samiec.
Jak poznać?
Te jaszczurki,
Cichutko.
jak rozpoznać? To takie proste. Powiedziałbym, jak odróżnić zwinkę od zielonej, ponieważ zwinka jest całkowicie zielona i ma trochę tutaj brązowe ciało u nóg. Natomiast jaszczurka zielona ma całe zielone ciało i niebieską główkę.
Szymon, ale pytanie było, jak odróżnić płeć męską od damskiej?
No, ja to.
Jak odróżnić? Wiesz, czy...
Czy to jest samiec czy samica?
Tak,
No właśnie.
to jest samiec.
A po czym ją można odróżnić?
No, powiedziałbym, jak dobrze widzicie, po niebieskiej główce.
I co w związku z nią? Z tą głową.
No i
Samica ma zieloną, a samiec niebieską.
A samiec niebieską.
Tak?
tak.
No właśnie, to dorośli wiedzą, natomiast pewnie dzieci nie wiedziały.
No, tak.
No to o to chodziło.
Ta jaszczurka najbardziej lubi żywić się owadami, także małymi bezkręgowcami. Też powinniście wiedzieć, że dobrze się wspina i tak jak niektóre jaszczurki zrzuca ogon. Może i nie wiecie, ale prawda jest taka, że jaszczurki potrafią zrzucać ogon, jak się je złapie i później na nowo odrosnąć.
Ta jaszczurka jest z Polski?
Oczywiście. I figuruje w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt.
Ola, wyproszę zaraz Martynę tak samo.
Figuruje ta piękna jaszczurka. No. Okres godowy samców jest tak bardzo mocny, że po prostu nawet krew się leje od ich walk o względy samic. Przegrany musi się jakoś pogodzić z porażką, a samiec może zapłonić samicę. No.
Dalej.
Dalej, tak?
No. No i widzicie, to jest zwinka.
Teraz już widzicie, jak odróżnić zwinkę od samego i jaszczurki zielonej. Tak naprawdę widzicie, zwinka potrafi też zrzucać skórę. Tutaj samiec ma taki brązowy kolor i jest całkowicie zielony. Tyle, że po prostu, jak dobrze widzicie, u niektórych samców jest tak, że po prostu zmieniają kolor w połowie. A samicę łatwo rozpoznać po takim kolorze, że ona jest cała brunatna.
Czyli to jest samica?
Nie, to jest samiec. I on zmienia barwę.
A samica jest brunatna.
Dokładnie.
Calutki.
Dokładnie.
Cała jest brunatna, tak?
Tak.
A.
W 1969 i 70 roku, jak czytałem z mojej książki, widziano tą jaszczurkę na Pojezierzu Cieszyńskim. Rzadko ją można spotkać. Czasami można ją spotkać tutaj na Mazurach, we wszystkich krajach naszej Polski.
A co jest?
No cóż, tak jak inne jaszczurki. Jej ulubionym pokarmem są owady.
Czyli ona też żyje za granicą, prawda?
No, powiedziałbym, że ta jaszczurka też występuje po Azję Mniejszą i po góry Ural.
Mhm.
Powiedziałbym trochę ciekawostkę o górach Ural. To są góry, które oddzielają Europę od Azji.
Szymon, dalej, tak?
Tak.
Proszę bardzo.
Jaszczurki są duże? No,
No, sama widzisz, na ręce jest.
jaszczurki też mogą osiągać największe rozmiary. Na przykład największą na świecie, jak dobrze Wam znano, ale niektórzy nie wiedzą, jest to waran z Komodo. Największa jaszczurka lądowa występująca na wyspach Komodo.
Będzie Szymon później, tak? Natomiast skoncentruj się teraz na kolejnej jaszczurce, która teraz jest.
Tak, o tej jaszczurce z Komodo będziemy opowiadać później.
Dokładnie. Teraz opowiedz o tej.
To jest jaszczurka żyworodna. Też występuje w Polsce. Jest nieco mniejsza. Nieco mniejsza od innych, taka średnia. Jest też bardzo sprytna i szybka. To, co widzicie, to samiec. Samce są brązowe, a samice są trochę takie czerwone i mają taki pierścień na ogonie.
Tak?
Czy ta jaszczurka może ugryźć?
No, nie. Ta jaszczurka nie gryzie takiej.
A może czyli nie każda, a w ogóle jakaś jaszczurka gryzie na świecie?
No.
A czy mam inne pytanie?
Ale nie naraz, Karol.
Naraz, a ja ktoś zadał pytanie tutaj.
Musi Szymon odpowiedzieć, następna osoba.
Czy w ogóle jakaś na świecie, czy w ogóle jakaś jaszczurka na świecie gryzie?
Drogi kolego, dowiesz się o tym później, jak gryzą. Tak, ale tak naprawdę te jaszczurki są w Polsce są przyjazne.
Dobrze, ostatnie pytanie, Szymon, od Karola.
Czy któraś z tych jaszczurek, które nam pokazałeś, gryzą?
Przed chwilką powiedział Szymon, że powie o tym później. Idziemy, Szymon, dalej?
Powiedziałbym, że polskie są przyjazne. I to bardzo.
A jakiego koloru mają te samice pierścień?
Czerwone.
Taki też czerwony. Taki trochę czarniutki.
Możemy dalej?
Tak.
Proszę bardzo.
No. I tutaj jest już kontynent Ameryki Północnej. Heloderma arizońska. Najniebezpieczniejsza jaszczurka występująca w stanie Teksasu. Najbardziej ta jaszczurka lubi się kryć w jaskiniach Teksasu. No wiecie, jaszczurki czasami lubią przebywać w
Szymon, jest tam pytanie. Pola chce zadać pytanie.
Jakiej jest mniej więcej długości?
Jakiej długości jest mniej więcej?
No, 9 centymetrów.
Tu jest pytanie, Maciek. Proszę.
A co je?
Co je?
Się żywi.
Czym się żywi ta akurat?
Ta
Mhm.
żywi się gryzoniami.
Jakimi?
Takimi
Chomikiem? Chomikiem? Myszą?
myszą i chomikiem może się żywić.
Okej. Idziemy dalej?
Chcę wam jedno powiedzieć.
Jeszcze. Mhm.
Trzeba na nią bardzo, ale to bardzo uważać. Ze względu na jej jadowitą ślinę, znajdującą się w jej paszczu.
O! Słuchajcie uważnie.
Gdyby was dziabnęła, od razu z tymi zębami swoimi, od razu by sparaliżowała całe ciało, a najpierw ta trucizna dotarłaby do waszego najważniejszego narządu, serca. Trzeba być bardzo, ale to bardzo ostrożnym. I jeżeli jesteście w Teksasie na przykład, tak mówię, w przenośni, poradzę wam lepiej szukać jakiegoś kowboja, bo to on ma tylko doświadczenie na tym całym, jak się zachować przy helodermie arizońskiej.
Dalej, tak, Szymon?
A tutaj jeszcze widzicie na to zdjęcie, tutaj widzicie, jak heloderma arizońska lub też powiedziałbym, że ta jaszczurka najbardziej lubi się wygrzewać na słońcu, gdyż słońce powoduje, że dzięki słońcu
Jeszcze. Mhm.
Jaszczurki lubią się wygrzewać.
Ok, ostatnie pytanie. Tu.
A to jest chłopak czy dziewczyna?
Samiec.
To jest samiec?
No, powiedziałbym jedną rzecz. Po pierwsze, samice są trochę większe, a samce mniejsze.
Proszę.
Więc to jest samica.
Idziemy dalej.
Nawet jest heloderma meksykańska.
Idziemy dalej, Szymon, dobrze? Proszę bardzo.
No. I tu już odzew Afryki. Waran nilowy. Występujący w dorzeczu Nilu. Najbardziej jego ulubionym schroniskiem są stare, spróchniałe pnie. Ta jaszczurka potrafi nawet dobrze pływać. A jego ulubionym pożywieniem jest zjadanie jaj krokodyla nilowego oraz ptaków, które czeka z zasadzki. I trzeba dobrze pamiętać, że waran nilowy dobrze pływa. Tak?
A jaką ma długość ta jaszczurka?
A, powiedziałbym 12 cm osiągała. Tak? Jakie pytanie?
Szymon, powiedz, Tomek, udziel głosu.
Tak? Ty? Tak. Marek, jakie masz pytanie?
Czy ona jest jadowita?
No, też jadowita. Cóż, powiedziałbym, że oglądam czasami takie programy, na przykład jeden taki niebezpieczny, Łowcy dzikich zwierząt. Też waran jest niebezpieczny, jest kuzynem trochę helodermy arizońskiego. On też ma w paszczy jadowitą ślinę z różnymi nawet zarazkami.
Ostatnie pytanie, dobrze? Gabrysia zadaje ostatnie pytanie.
A to jest samiec czy samica?
Samiec czy samica?
No, samiec. W odróżnieniu od tego samce są większe, a samice mniejsze.
Samiec. Świetnie. Szymon, następny, tak?
Ile może mieć samica? Ile może mieć samica?
Samica może mieć 9 cm.
A samiec?
Samiec może osiągać 12 i 14 cm.
Idziemy dalej, Szymon, dobrze? Kolejna jaszczurka.
No i widzicie, największa jaszczurka na świecie, waran z Komodo. To jest młody osobnik jeszcze, już dorosły. Powiedziałbym, że warany z Komodo są też bardzo niebezpieczne.
Poczekaj, Maciek.
Mogą też, ważą nawet, wiecie ile?
Ile?
Mogą nawet osiągać 20 cm.
Co?
A ile ważą?
No, ważą 200 kg.
Szymon! Szymon, ile maksymalnie może mieć?
Mik. Ciszej, ciszej, ciszej.
Szymon, ile ta jaszczurka może mieć maksymalnie centymetrów?
Maksymalnie?
61. No, trudno mi to ocenić.
Kuba, jedno pytanie tam.
Ale powiedziałbym, że to największa jaszczurka żyjąca na całym świecie. Jak dobrze wiem...
Kuba zada ci pytanie, Szymon, dobrze?
Tak, Kuba?
Jestem Mikołaj.
Ja mówię o Kubie, a nie o tobie. To jest...
To jest dziewczyna. Samice są większe, samice mniejsze.
Idziemy dalej, Szymon.
A jeszcze parę rzeczy. W okresie godowym samce, powiedziałbym, też toczą zacięte walki o względy samic.
No to proszę.
Bo chodzi tu o to, że nawet warany z Komodo potrafią się unieść tak jak zapaśnicy. Mogę wam nawet zademonstrować. Samce tak chodzą i po prostu on tak jest, może stanąć, nogami nawet może stanąć i przewalić przeciwnika na bok.
Mhm.
To jest największy rekord na całym świecie.
Czyli toczą za...
A wytłumacz jeszcze, Szymon, dlaczego on tak może stanąć na tych dwóch nogach? Co mu pomaga stanąć na tych dwóch nogach?
Patrz.
Słucham?
Waran z Komodo ma sprawne kończyny, nawet w bieganiu.
I ogon.
I oczywiście ogon, tak jest.
Dokładnie. Tak, trzeba też uważać, bo waran z Komodo ma tak bardzo mocniejszy ogon, że mógłby powalić nawet zwierzę wielkości jelenia.
Szymon, stań sobie z tamtej strony, żebyś przodem.
Też to jest jadowity. No.
Idziemy dalej.
I ma też sprawne pazury, no. I tu już Afryka.
O!
Kameleon uszaty. Kameleon występujący w Afryce Północnej. Najbardziej jego ulubionym schronieniem są drzewa, a jego naturalnym wrogiem jest wąż, też kuzyn mamby zielonej, jadowitego węża, bumsa. Bumsaki potrafią się bardzo szybko wspinać, ale teraz mówię wam o naturalnym jego wrogu. No, kameleon uszaty. Jak dobrze widzicie, też trochę taki średni kameleon występujący w Afryce. Jego ulubionym miejscem są takie drzewa.
Mikołaj, pytania później. Później Maciek.
I potrafi się dobrze wspinać i dobrze się kamuflować. Bo jak dobrze wiecie, kameleon potrafi zmieniać kolor. Wszyscy chyba o tym wiedzą. No, jakie pytanie?
A czy jakieś kameleony nie zmieniają koloru?
Och, drogi kolego. Tak naprawdę kameleony wszystkie zmieniają kolor. Wszystkie gatunki kameleonów zmieniają kolor. A żaden nie zmieniał.
Tu Szymon ma pytanie.
A takiego kameleona mógłby zjeść waran z Komodo?
Nie. To już powiedziałbym, słuchaj, Szymon. Waran z Komodo występuje w Azji. A my mówimy o kameleonie, który występuje w Afryce.
Ale jakby takiego kameleona przenieść do Azji?
Fakt. Tylko kameleon jemeński występuje na Półwyspie Arabskim.
No ale to nie
Kameleon jemeński.
No i co wtedy? Zjadłby kameleon, ten waran tego kameleona by zjadł, czy nie?
Nie, warany z Komodo nie za bardzo lubią wody.
Dlaczego?
Dobra, lubią, tyle że nie za bardzo lubią chodzić w morzu. Bo wtedy o tak.
Kameleon się zakamufluje i nie da się zjeść.
A my się nie spieszymy, Marysiu, bo my mamy czas.
Proste, nie?
No. I jak dobrze wiecie, kameleon potrafi nawet wydłużyć swój język.
No to nie o to chodzi, czy by zjadł.
Kameleony zmieniają kolor tylko pod jednym względem. Potrafią zmienić kolor przy pomocy swego mózgu, tak jak ośmiornica. One myślą, co się zmienić. Nawet potrafią być niewidzialne i nikt ich nie zauważy.
Mhm.
Każdy lubi kameleona i chciałby mieć, ale zapamiętajcie, odławianie na przykład kameleona jemeńskiego jest zabronione, nawet przewożenie do Europy. Zwierzę tam, to zwierzę lubi być same. Nawet jak dobrze wiem, te piękne jaszczurki potrafią nawet, mają fajny ogon, jak dobrze widzicie. Mogą nawet swojego ogona schwytać się gałęzi, przytrzymać się. Jakie pytanie?
Szymon, jedno pytanie zadamy, dobrze? Misia ci zada, bo ona jeszcze nie zadawała, ona jest malutka.
To jest samiec czy samica?
Samiec czy samica? I
Trzeba była cukiereczkę dać.
No, to jest samiec.
samiec, dobra. Szymon, idziemy dalej. Proszę bardzo.
No i widzicie, nasza jedyna beznoga jaszczurka, padalec, też występujący w naszym kraju, w Polsce.
Za głośno.
Powiedziałbym, że to inni uważają go za jakąś jadowitą żmiję. A tak naprawdę to tylko beznoga jaszczurka. Skąd nazwa? Fakt. To tylko dlatego, że ta jaszczurka nie ma nóg. Nie ma ani nóg, Ani ogonu. Tylko po prostu się wije. Jaszczurka bezogonowa.
A można pomylić się z wężem?
A, cóż, powiedziałbym, że gdybyś zobaczyła na przykład, że jest brązowa żmija, to od razu byś zobaczyła po takiej twarzy. Fakt, jak rozpoznać padalca od żmii. Żmija, jak dobrze wiecie, żmija zygzakowata, nasz jedyny jadowity gad, ma tutaj czerwone oko i tutaj taką kreskę. Natomiast padalec ma czarne oczko. I powiedziałbym, że ta jaszczurka nie kąsa w ogóle, tylko po prostu wije.
Się wije. Możemy dalej, Szymon?
A to...
Poczekajcie, są pytania. Wika nie pytała jeszcze.
Jak odróżnić samca od samicy?
Słuchajcie, zadajecie cały czas to samo pytanie.
Tak.
Czasami, może i Szymon wie, ale czasami jest ciężko wytłumaczyć.
Cóż, powiedziałbym tylko jedną rzecz.
Nie zadawajcie tego.
Nie uda się oddzielić, ale gdybyś zobaczyła okres godowy tych zwierząt, to od razu byś rozpoznała. Tak jak u żab, że samce, jak zapładniają samice, to od razu są na grzbiecie samicy, a samice są na dole.
No tak. Szymon, ostatnie pytanie tam Michał zadaje.
Jak ona nie ma nóg, to jak ona się rusza?
Michał, nie słuchasz widocznie, bo w takim razie, no tak się wije, to znaczy, że właśnie sposobem wijącym przemieszcza się w różne strony i zadajesz zbyt bezsensowne pytanie.
Tak. Padalec nawet występuje w Górach Świętokrzyskich. W Górach Świętokrzyskich.
Idziemy dalej, Szymon?
No.
No to uwaga. Następny slajd. Proszę bardzo.
No. I tutaj już kameleon nam padł.
Ale ładny.
No przepięknie.
Kameleon występujący tym razem nie w Afryce, tam gdzie, ale wiecie, taka słynna wyspa, na której mieszka król Julian.
Ciszej, ciszej, słuchajcie.
Kto z was wie, jaka to wyspa?
Madagaskar.
Dokładnie, Madagaskar. Brawa dla koleżanki.
Brawa. Madagaskar.
Szymon, posłuchaj, mam takie pytanie. A ile taki kameleon kosztuje? Czy się interesowałeś tym, żeby kupić sobie takie zwierzę?
Nie, nie radziłbym tego kupować.
Dlaczego?
Odławianie kameleonów jest bardzo surowo zabronione.
Ale są, bo ja widziałem w sklepie i sprzedają normalnie kameleony.
Tak, tyle że te kameleony tak naprawdę powinniście wiedzieć, że niektóre zwierzęta łapią przemytnicy.
Przemytnik to taka osoba, która łapie...
Ale w sklepie zoologicznym na przykład.
Słuchaj, ale jest tak, są sklepy zoologiczne i są jest zoo też takie z takimi zwierzętami, tak?
No.
I tam te zwierzęta się rozmnażają, nie?
No.
I sprzedają na przykład do sklepów zoologicznych, żeby ludzie mogli mieć takiego pięknego kameleona w domu dla ozdoby.
Cóż. Wiem.
No, zdarzają się takie sytuacje, czy nie?
No. Zdarzają się czasami.
A wiesz, ile taki kameleon na przykład kosztuje? Bo być może ktoś by chciał sobie kupić takie piękne zwierzątko.
A, cóż. Cóż.
Nie za bardzo wiesz.
Za bardzo wiem.
Nie za bardzo. Okej.
Ale ceny i takie tam, to mnie nie za bardzo kręcą.
Aha, no dobrze.
Bo powiedział wam,
Interesują.
A
że też jest surowo zabronione. A tak naprawdę to przemytnicy handlują egzotycznymi zwierzętami. Takimi zwierzętami, które są bez celu chwytane i przewożone, na przykład kapucynka występuje w Amazonii i przewożona do Polski. I to jest bardzo zabronione.
no dobrze. A może powiesz dzieciom, czym w zoo na przykład karmione są takie kameleony?
Cóż, kameleon potrafi nawet 10 razy dziennie zjeść 20 much, bo dzięki muchom wzmacnia swoją odporność. Nawet kameleon jemeński dla paci lubi jeść muchy i pasikoniki na Madagaskarze.
Możemy dalej, Szymon? Proszę bardzo.
No, jak dobrze wiecie, agama kołnierzasta. Jaszczurka występująca w Australii. Jak dobrze widzicie, jest to jaszczurka bardzo piękna, która jak przestraszycie ją, od razu rozkłada swój kołnierz i taki dźwięk donosi po prostu, powiedziałbym, że nie da się go znieść. Tutaj jest jej ciało. I w Australii jej ulubionym miejscem są tylko miejsca nasłonecznione. Jak się przestraszy, od razu rozkłada ten swój kołnierzyk, jak dobrze widzicie. I jest bardzo wkurzona. Więc warto lepiej odsunąć się od niej, ponieważ takie piski wydaje, że nie do zniesienia, więc lepiej uciekać od niej.
Jedno pytanie tutaj z przodu.
A ma jakiś jad? Nie. Tak naprawdę ta jaszczurka potrafi głośno krzyczeć, że może o niej ogłuchnąć.
Straszy kołnierzem, tak?
Tak, straszy kołnierzem.
Okej. Jeszcze jedno pytanie od Szymona.
A te wszystkie...
Nawet jak oznaczają swoje terytorium, to wtedy tak robią.
Proszę.
No to ten, a te wszystkie jaszczurki, które przedstawiłeś, to one są pod ochroną?
Tak, wszystkie są pod ochroną.
Wiktor, ostatnie pytanie.
A jaką rozpiętość ma tego kołnierza?
No, Kołnierz może sięgać, powiedziałbym, tak bym ocenił, 10 mm.
I ostatnie, Julka, pytanie.
A można ją przewozić do Polski? Czy ona jest w Polsce?
To jest jaszczurka z Polski?
Australia.
Z Australii jest.
Z Australii. Okej.
Dokładnie, kontynent australijski.
A można ją przewozić?
No cóż, to ta jaszczurka też jest bardzo szybka, więc nie da się jej złapać.
Maciek.
Ale czasami niepoważni ludzie ją przewożą do Polski, by nawet jak dobrze wiecie, gdybyście byli w gadziarni w zoo warszawskim, to od razu byście ją zobaczyli, tę jak ona wtedy jest.
Idziemy dalej, Szymon. Proszę bardzo.
No i to byłoby już na tyle.
To